Witajcie. Nagrywam, tak mogę trochę ściszonym głosem mówić, ale na pewno będziecie słyszeli, bo mikrofon jest dość blisko, bo nagrywam o piątej pięć. Nad, nad ranem jeszcze nie, nie widzę nawet słońca, ciemno jest jakoś, nie mogę spać to. No to no life oczywiście, no. Ale nie, ale tak szczerze jakoś spać nie mogę po prostu i tak pomyślałem, że nagram dla was, a szczególnie, że... Jej. Wiedźma wczoraj bulgotała, bulgotała, aż coś wybulgotała, tak? <laughs> Spoko. Ale raczej nie kupię nic. Mm. Ale na przykład jak wam nie wyleci yy, ten modlitwa hieny cmentarnej, to musicie klikać nowy towar kilka razy, żeby wyleciało. Uiii. Czyli to taki tips, czyli nie, nie bójcie się, jak na przykład wam nie wyleci. Kil, nowy towar kilka razy możecie. <gasps> Zaczarowanie, modlitwa hieny cmentarnej, premiowe złoto. dwa tysiące. Ale gówno. dwa tysiące to tylko dodaję. Słabo. Co? Nie macie już eventów? A są, dobra. Tylko coś mnie zlagowało. No nieźle. Oni jednak wiedzą, jak się bawić. I co? Pre... Ale dlaczego nie piszę, że premia z... Z tego, z tej modlitwy? Dlaczego? Dlaczego? Dobra, ale tak szczerze, tak serio. Na Januszu mi pierścień wypadł. Yy, spróbuję wam go pokazać bez logowania na Janusza. To jest taki bardziej odcinek mm, informacyjny, o co chodzi z tymi zaklęciami, niż yy, taki typowo szakesowy. Szczerze mówiąc. Nie, to chyba nie jest naszyjnik. Nie wiem, nie wiem co to jest. Nie, ale tak szczerze to... Nie. Pierścień spiralny. O, to, to chyba będzie w pierścieniach. Taki. Taki pierścień i mi trzech grzybów brakuje. Pozwólcie, że się doładuję kolą. A, ja chyba wiem, dlaczego spać nie mogłem. <laughs> Bo ten... Ym, cały litr coli wypiłem przed snem. No, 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 to ma sens. W sumie nie ma się czemu dziwić. No dobra, przynajmniej nie idę spać. Spałem łącznie dzisiaj godzinę albo dwie. <laughs> Fuck. Dobra, a przede mną jeszcze cały dzień. Plus Slender. Bo jeszcze go nie nagrałem. Znaczy, nagrałem, ale się usunął i dopiero dzisiaj wieczorem wam go wrzucę. W sumie ja nie wiem, kiedy wam to dam. To już pewnie będzie dawno po Slenderze. Fuck, po co ja to mówię? Muszę się zastanowić, no ale dobra.
Czekajcie, czek, na, na co ja nie mam poty? Jej. Wiem, że jakoś nie super ekstra z H P, ale za to z goldem. Fuck yeah. Niestety wydam jednego grzyba. Życie. Hmm. I oto jest dylemat, kogo zaatakować. Daj, dajmy to. Człowiek gumka. Guma. Bitch, please. A tak serio teraz wieża. Z tego co wiem, podobno jest mały procent szansy, że wypadnie broń dla wojownika. Znaczy, broń dla postaci, którą gramy. Epic jakiś. Także jeżeli by wypadło, byłoby ciekawie. Dla mnie coś. No nieźle. Thyrus. Jak to się nazywa? Thyrus. Y... Nie, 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 nie. No i niestety stało się tak, jak myślał Marcin, że będziemy znowu musieli całe sto procent zbierać. Znowu sto procent przez cztery miesiące. Fuck. Że nie bulgoczę nic dzisiaj. Szkoda. Na Januszu tego zaklęcia jeszcze nie mam nawet. <laughs> Ha. Wiem. Noob. Okej. Ale co okej, co mi napisał? Haha, pięć lochów dzisiaj. Poszło trzy levele i dwa artefakty, trzy artefakty. Jak chcesz, to możesz mnie raz zaatakować, Sawa. I z... Nie boję się ogromnych cyklopów, ale rosiczka będzie na... Mm, to już tak, to tak, to już będzie coś. <laughs> Spoko. Widzicie, ile oficerów jest? Z chyba z sześciu czy z pięciu zostało trzech. No dobrze. Chyba będę niedługo oficery rozdał. Sawa jest? Spać nie mogłem. Co, on może też nie mógł spać. On podobno miał problem z tym, z laptopem. I pisał mi, ale ja nie wiem, bo ten, po prostu nie pamiętam, ja chyba nie mam wszystkich wiadomości. Chociaż Darkside'a. Fuck.
Ach. Ach. Brandy, no. Taudi, o Boże. Kupyla to Jezus. Romanus zdrajca. Mm. Kiedyś to było dobre. On już, chłopaki, nara. Kończę grę. Mm. Kończę grę na tym y, serwerze. Ogólnie nie gram już. Y, patrzymy po jakimś czasie. Jest w gildii, która nas, nas atakowała. Wtedy. Przeszedł po prostu. No i, ale byłaby beka, jakbym przegrał z nim. <laughs> Tak bym się śmiał. Co ja tutaj mogę jeszcze wam pokazać? To jest taki bardziej odcinek, no, no, no. Taki bardziej... Tak nie wiem, czy iść spać, czy nie, już mnie zaczyna coś chyba łapać. To też dopiję kolej, już pewnie mi przejdzie. <laughs> Dokładnie. Czy tutaj coś jest? Czy tu może będzie... Ona zbiera rękawice dzisiaj, tak? O, kurde. No nieźle. Okej. Okay. Masz żrito. Zielito. Tutaj, tak? No nieźle. A wezmę potę, wykupię. Hm. Mhm. Eee, teraz muszę, musimy na zwój czekać, tak? Rozumiem, że zwój jest taki sam rzadki jak klaser dokładności. Taka jest szansa na niego, na drop. Nie wiem, ale jeżeli tak, no to... Co ja na... O, o piętnastej koniec? Serio? Nie no dobra, dajmy na dziewiątą koniec. Jak się bawisz, to bawisz. <laughs> Mhm. No dokładnie. Thyrus. Tyry, tyry, tyn. Kurde. Nie, co to jest? Aha, to jest kabel od słuchawek, dobra. Hmm. Na S osiemnaście coś muszę zobaczyć. Czyżby drugi Thyrus? Hmm?
Nie ma warty. Uf, dziękuję. Dziękuję ci, że, że, nie, że nie jest Thyrusem. Uf. Tutaj chyba zwoju nie można dropnąć. Chyba. Wytłumacz mi, dlaczego tu nie było y, potionów i dlaczego nie ma warty. Albo karczmy. Wytłumacz mi. Pokażę wam coś jeszcze w taernie, czekajcie. O, dobra, dawaj procenty. Śmierć w niektórych instancjach przeniesiecie do położonego niedaleko miejsca. Cieszy mi, czy, cieszy mi mnie... Cieszy mnie to niezmiernie. <laughs> Spoko. Dajesz, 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 dajesz. Czarny ekran. Hmm. Mm. Bo ja się długo wczytywało. Kola już nie ma swojego ekstraktu. Nie wiem, czy ja do tego coś dolałem przez przypadek. Nie wiem, ma taki dziwny smak. Dobra, my tam nie, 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 nie wiemy i nie chcemy wiedzieć, co tam dodajesz, Konrad. Jakieś domowe specyfiki. O, ale tak. Przypadek? Nie sądzę. dwa tysiące sto sześćdziesiąt dziewięć. No ale dobrze. Chcę do pewnego miejsca sobie pójść, bo po prostu nie było czasu, bo od razu zacząłem nagrywać. Znaczy nie od razu, ale no, no tutaj wiadomo. Haha, pochwalę się, mam osiemdziesiąt uprażonych małży, fuck ja. Nie wiem, czy wy słyszycie muzykę, bo ja ogólnie mam na słuchawkach i za, za bardzo nie słyszę. O, już się ludzie zbierają, jest jakiś przodowy. Może ktoś gra w Taerna akurat z moich widzów albo z oglądających i ma na sprzedaż Brasary albo Radius Electrum, to ja bardzo chętnie kupię. Mm. Powiedzmy, że Brasary za y, osiemset do, do miliona, a, u, y, a Radius y, do dziewięćset ka do miliona sto. Do, do miliona stu, powiedzmy. Takie są moje ceny tych dwóch itemów. Jak ktoś ma na sprzedaż, niech pisze do mnie. Dobra, zostaniemy na taernie jeszcze. Może ktoś odpisze. Jej.
Kurde, ta kola dziwnie smakuje. <laughs> Oho. Wol, wolno. Ta aura wolno wchodzi. Dlaczego? Shakes co o co? Czy to jest Fidget? Nie, Shakes. Czy Fidget? Fuck. Och. Nie wiem, kto jest kim. O co ho? Dlaczego? Nie ma nikogo. Dlaczego? Pozdrawiam moich wszystkich znajomych z Taerna. Pozdrawiam X Daniel, X D X, S, F, P I P, H S, H D, Piatal jeden, Klaudiusz, FireEnd, Wendigo X X, Profrost, Voodoo, Patryczek. Chociaż Patryczek już nie gra na tym koncie, bo usunął. Cholera. Coraz mniej znajomych mam. Przypadek nie sądzę. Wczoraj z FireEndem i Wendigo, Ventigo X X i z paroma innymi na duszkach byliśmy. No to było bardzo ciekawe. Ciekawe. Czy kogoś mogę dać oficerem? Praktycznie Tewok mógłby być oficerem. Ale nie wiem, czy on by chciał. On chyba nie chce być za bardzo oficerem, także nikogo nie, nie zmuszamy, wiadomo. <coughs> Ile? trzynaście minut lecimy. Dobra, ale tak bez żartów to ja chyba nie będę przedłużał. Chociaż miło byłoby starne nagrywać to coś, bo ta, taki dzisiaj jest łączony odcinek, także powiedzmy, no trochę tego, trochę tego. Trochę wam tego dam, przemycę trochę tego. A co, najwyżej zginę. Jak można atakować, to zobaczę. Lag? Nie. Tą, tą piątkę mogę zaatakować? Fuck. To jest piątka. Szóstka może być najwięcej, nie? Aha. Fuck. Pierwszy raz atakuję tą piątkę. Dobra, z petem chociaż. Deadeye. O, w dupę. O kur... Hihi. Mhm. Kurde. Musi wejść teraz. Dokładnie. Nie. Dlaczego? Dokładnie. Mm. O panie. Tylko nie ze strategicznego, proszę. Strategiczny to jest taki, co yy, obniżam yy, P A do dziewięciu i mamy, no chyba, chyba do dziewięciu, tak? No, to jest bardzo złe. A, nawet piątka ładnie idzie.
No ale naprawdę H P to mi zostało dwieście sześćdziesiąt pięć z jednym podpaleniem i dynką. To... Co? Plan... Ej, plany bandytów są podobno drogie. Fuck yeah. Tak. Co to jest? Do czego są plany bandytów? A wiecie co, tak szybko? A z wami jestem, to też wam powiem może. Jakiegoś bossa? Nie wiem, ale one chyba za długo, za, za dużo idą. Słyszałem. A. Aha. Bertolda Czyli... Ale ile tych planów? Jeden plan za sześćdziesiąt sztuk żelaza? To super. To sobie bym pochodził przecież y, z dwadzieścia minut na takich, na, na piątki jak byłyby i miałbym z ile? Więc na przykład dziesięć planów bandytów, dziesięć razy sześćdziesiąt, sześćset? Albo sześćset, albo sześć tysięcy żelaza bym miał. Fuck, no to jest dużo. No to na gildię potem idzie, ale to wszystko w poradniku trzecim, jak go nagram. No. Dobra, także ja się z wami żegnam, nikt chyba nie sprzedaje Radiusa, ani Elektrusa, Elektrumin. A walnę minkę, może ktoś mnie jeszcze zobaczy, że ja gram i na duchy mnie weźmie. Na duchy, na smoka, na bossy. Dzięki kochani wam za odcinek. Taki połączony mm, Shakes i Taern. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie, że zawsze tam można zostawić łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz mobilizujący i odejść yy, z honorem. <laughs> No. Dobra, koniec, to już bez już przedłużenia, przedłużenia, przedłużenia dnia. Ja się z wami żegnam. Wiecie, o co mniej więcej chodzi z zaklęc-, zaklęcami, kurde, zaklęcami u wiedźmy. No na razie, burz się plącze.